Wielki półniu z Jezusem i nie mieli co jeść, przywoły do siebie uczniów i rzekli. Żal mi tego ludu, bo już trzy dni chwają szynie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszkę złodniały do domu, to w drodze, bo niektórzy nic z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie. Skąd tu na pustkowiu będzie ktoś na karę chlebem? Zapytał ich. I na macie chlebów. Odpowiedzieli siedem. I polecili budowli łuczność na ziemię, a wziąwszy siedem chlebów, podłożył dzięczni niej, połamał i dawał łuczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedni do sytości, a pozostałych łąków zebrali siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Potem ich odprawił. Oto Potem... słowo.